Wątroba. Jak zatem możemy wspomóc jeszcze wątrobę na co dzień, oprócz tego, że regularnie codziennie przyjmujemy lecytynę? Jest jeszcze jedna opcja. Regularne przyjmowanie enzymów trawiennych, które wspomagają trawienie białek, tłuszczy i węglowodanów. Jeżeli te enzymy pochodzą od roślin, są to enzymy, do których nasz organizm się nie przyzwyczaja, a mocno nasz organizm odciążają, szczególnie w procesie trawienia. Jeżeli będziemy to przyjmować regularnie, wątroba będzie mniej obciążona, szczególnie trawieniem tłuszczy i białek. Spowoduje to, że będziesz czuł lekkość na wątrobie i na żołądku, będziesz miał mniej gazów i więcej energii, a Twoja wątroba będzie w stanie zmagazynować więcej substancji odżywczych. Żyć, nie umierać. Każdy, kto ma zaburzenie metaboliczne, powinien przyjmować enzymy. Jeżeli enzymy przyjmuje ktoś, kto jest zdrowy, nie ma takich zaburzeń, powoduje to wydłużenie życia i komfortu tego życia. Zatem korzystajcie z rozwiązań, jakie natura dała, bo warto. Lucyna Mieszek, Centrum Zdrowia Avatar.